Hej kochani, witajcie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Rebirth Champions X. To jest y, taki sam symulator jak na przykład coś takiego jak Pet Simulator X, ale no nie do końca, a to dlatego, że trzeba tutaj klikać, cały czas trzeba klikać i mam nadzieję, że moje myszki na właśnie na filmiku nie będzie za bardzo słychać. W ogóle mm, jestem nobem i bardzo bym chciała to zmienić. I w ogóle patrzcie, ile gościu tu ma rebirtów. Boże, masakra. O, jakby tutaj zamienić I, znaczy U na I, a I na U, to byłoby I. Tak jak taka solistka k-popowa. Oh my god. Nie no dobra, zobaczymy za ile na przykład jest zwykłe takie jajko. Za sto. Otworzymy sobie jedno, bo może... O Jezus Maria. Dobra, teraz mi się włączyła muzyka. <laughs> Dobra. O, mam wyklute jajko jedno, ale fajnie, dobra. Także musimy klikać dalej. Mam nadzieję, że to jakoś nie przeszkodzi, że wcześniej nie miałam włączonego za bardzo. Yy, także sama się wystraszyłam. Yy, a co mi wysz... wykluło się? Bo nie widziałam. Profil? To coś, Jezus. O zwierzęta. O, piesek. Dobra, to... Dobra, wyposaż. Weźmiemy sobie jeszcze jednego. O, kotek! Mamy kotka. Dobra, to też sobie go wyposażymy. Ło! Szybciej już. No to jeszcze jednego. Będziemy mieli trzy. O, piesek, dobra. No to i tak bardzo fajnie. Także wyposażę. No i... A za ile jest ten to drugie jajo? Pewnie takie drogie. O mój Boże! czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, a to? No chyba żartujecie sobie. Dobra, muszę sobie tego królika zdobyć, także otworzymy sobie trzy jajka, bo na, na razie mnie na to stać. No, widzicie, tak, w pet, tak jak w Pet Simulator. Mamy króliczka! No i super. I jeszcze jednego sobie otworzymy. Bo może jeszcze jeden mi się króliczek wydobędzie i będzie super. Nie, niestety, ale klikam dalej, musimy wydobyć... O, mamy kolejnego. Może jeszcze raz nam się uda. Mam taką nadzieję. I co to będzie, co to będzie, co to będzie? Piesek, dobrze. A może jeszcze <laughs> jedna? E, no to może na razie sobie... A co to jest? Tapskins? Ile? Wiecie co? Chyba nie dziękuję. E, tutaj są... Uuu, mityczny jakiś jest. W Basic? Wow! To musimy zrobić opening zaraz tych jajek, jak sobie zmienię na zwierząt. Oh my god! Jezus Maria, to się powtarza sytuacja jak w, w Pet Simulator. Też mam tyle tych zwierzaków. Także klikamy. Klik Uuu, dużo idzie. Dobra, kupujemy. Robimy opening lekki, taki jajek. Także kociak. Może króliczek jeszcze się uda zdobyć?
O, mam! Dobra, także mamy yy, króliczka kolejnego, także sobie zdejmujemy kotka i zakładamy sobie króliczka. Dobra, kupuję. O, dobra, nieważne. Oczywiście, jaka zagapiona jestem, dobra. Kotek, okej. Niezbyt często. A może ktoś się... <laughs> Nie no, żartuję. Jezu, ja, ja chcę takie szczęście, jak miałam wtedy w, w Pet Simulator. O, potem... O Jezu, no dobra, już przeczytałam, już wiem. A jakieś upgrade'y, o! No i tego mi było brakowało. Ale skąd mam te dżemy całe wytrzasnąć, co? Jak myślicie? Tu jest jakieś rebirty. Mnie na, na to nie stać. A tutaj co trzeba? Chyba tysiąc kliknięć, czy co? Dobra, no to klikamy. Tylko nie wiem właśnie o co tu chodzi. Ale powrót. Co? <laughs> Boże, a ja byłam w upgrade'ach? A no byłam. No i co? No i co ja mam zrobić? Dobra, no chyba tutaj musimy pójść, nie? Czy nie? Oha. Dobra, wiecie co? A, automatyczny klik. A co za Robux pewnie? No oczywiście. A eliksiry? Co? No chyba żartujecie sobie. O, codzienne zakręcenie. To kręcimy, jak freeze. I co to? Może coś fajnego? O! Co jest grane? Masz dwa x gemy boost. Fajnie, tylko że najpierw muszę się dowiedzieć, jak zdobyć te gemy. Czekajcie, bo ja może jestem jakaś, wiecie, trochę odrodzenie. Oh my god. Ale ja jestem tępa. No tak, Jezus Maria, proszę trzymajcie mnie, bo ja chyba zaraz walnę. Ja cię kręcę, ale ze mnie... <laughs> Sorry, ale... Dobra, ale przecież coś się... To na... w nazwie nawet jest. Dlaczego ja nie skumałam, o co tu chodzi? Dobra, dwa tysiące kliknięć. To robimy to od razu te dwa tysiące, bo nie ma, nie ma czasu teraz do stracenia. Musimy robić dwa tysiące od razu, bo jak ja nie skumałam w połowie odcinka, dopiero się... O, nowicjusz. Widzicie, już nie jestem y, nobem. To jest progres. Progres. Co ja gadam? To jest progres. Dobra, w upgrade'ach coś pewnie jest. O! Ile? No chyba żartujecie sobie. O! To będzie dobre. Halo, ja to kupiłam? Czy to... A, bo to wiecie. Dobra, klikamy dalej. Tu pewnie już będzie za trzy tysiące, tak? Za ile? Dobra. Szkoda, że nie można zobaczyć, za ile, wiecie, jest... Yy, ile jest dżemów za to, na przykład, nie? Dobra. Za sześć tysięcy sobie klikniemy. A tam było za pięćset, nie? Tych kliknięć. To może sobie za osiem i pół tysiąca po prostu zrobimy. Bo za te chyba odrodzenia też coś się da zrobić, nie? Czy tutaj coś? Nie, ale coś tam było. <laughs> Gdzieś było, nie wiem gdzie.
Ale gdzieś na pewno. Tutaj? Nie, to nie było tu, sorry. O, to dobra, to ja już sobie do tych siedemnastu tysięcy to było? Chyba siedemnaście. O, no już mam siedemnaście i proszę bardzo. Uuu, dużo kasy dostałam. Bardzo mi się to podoba. Ile trzeba? dwadzieścia siedem. To zdobędę te trzynaście. Pewnie się tak rozgadam, że y, dam do dwudziestu siedmiu <laughs> tysięcy, ale y, będę się starać do tych kilkunastu. Bardzo fajna gra, tylko że trochę szkoda, że tutaj trzeba cały czas klikać, a nie to, że wiecie, przytrzymasz i tak dalej. No. Może sobie za niedługo jakieś jajka tutaj kupimy, a na razie musimy trochę pozbierać. O, już się rozgadałam. O, o, no i super, raśnie. O, prędkość chodzenia, ale na razie mi to nie... Uuu, to mnie ciekawi. Dobra, to ja to sobie kupię. Dobra, to ja zaraz sobie może kupię, faktycznie to jest do zrobienia. Jak teraz <laughs> ja... O, zaawansowany, jest! Fajnie, fajnie. A za ile? Za trzydzieści siedem? No dobra, spróbujemy, spróbujemy to zrobić. W sumie to się, jak ktoś na przykład gra nocami i tak dalej, to to jest wykonalne, naprawdę. Myślałam, że chociaż ja nie wiem, kto gra nocami. O, ja skaczę tak wysoko. O my god, już mam dużo. O, zaraz będę mogła sobie kupić tamten mnożnik dżemów. Wiecie co? Pets po... No, oh my god, wie... no nie, no ile? Ja przecież tyle w życiu nie wydałam nigdy tych robuxów. Boże! Jezus Maria! Przecież to jest jakaś tragedia. Aż mnie zmroziło, nie wiedziałam, co powiedzieć. siedemset sześć... No chyba, że ja coś źle zobaczyłam, a to jest bardzo możliwe. Także wiecie, jak w połowie odcinka ogarnęłam, że tutaj w ogóle chodzi o to, żeby Rebirth był, to... Uuu, co to jest? Co to jest? Dobra, króliczku, przepraszam, muszę cię zdjąć. Muszę założyć mityczna hydra. Wow, ale ładna. Czekajcie. Nie, no dobrze. siedemset sześć tysięcy robuxów? No chyba kogoś pogięło. Ale to nie to, że tylko on jest. To jest tyle ludzi, którzy wydali kilkaset, ro-, no, kilka, no, kilka tysięcy robuxów. Boże, no przecież to jest niewyko-, że wykonalne. No nie, no to nie jest wykonalne. Co ja gadam? No chyba, że ktoś jest miliarderem i nie ma co zrobić. O, kolejny hydrant. <laughs> Kolejny? Co jest grane? Ale to bardzo dobrze, to mi się to podoba. Taka gra, w taką grę mogę grać, jak wiecie. No i teraz to ja nawalam tych odrodzeń, że Jezus, tych kliknięć, znaczy się, jestem zaawansowana. Zaraz będę pros. Mhm. Jak będę miała tyle kliknięć, to wiecie co, to ja jestem już prosem. Przez te hydranty, one są mega. O, już mam prawie półtorej tysiąca dżemów. O, już mam ponad. Dobra, może coś kupimy za to. E, Nie wiem co. Czekajcie, mnożnik szczęścia, niepotrzebny mi to na razie. To w sumie mogę kupić, bo to jest fajne. Mnożnik klejnotów. I kupimy zwierząt. Mam tyle, Jezus Maria! Co jest grane? Jeszcze parę kliknięć i zdobędziemy wszechświat. Dlaczego ja klikam zwierzęta? Ja chcę odradzanie. Odrodzenie. No Boże, jeszcze raz jak kliknę, to będę wkurzona na siebie, naprawdę. Nie bij żony. O mój Boże. Dobra. Odradzanie. O nie. Dużo kaski. A może jakieś tutaj były jakieś eliksiry? E eliksiry. Eliksiry. To dużo. Kup więcej przycisków odrodzenia w sklepie ulepszeń. No, no i to mi się podoba. I idziemy do sklepu jakiegoś ulepszeń. Czekajcie, upgrade. To, to, to. I tutaj. Przyciski odradzania. No, no i super. O mój Boże, <laughs> trochę, trochę nie przewidziałam tego. Mm, no, ale to sobie kupimy, bo w sumie tego jest dużo. O, zawodowiec, widzicie? No, oczywiście. czterysta, dobra, prawie pięćset. O, no już mam. Proszę bardzo, proszę cię bardzo. Ło! Okej. O, no już mamy. Fajnie. I ziup. I co? Nic, nic mi to prawie nie dało. Czy dało? Wow, ale giga chat. Może kupimy sobie jakiegoś zaraz peta? A tapski? W sumie to jest już wyko... Nie, a... To się w sumie chyba nie opłaca. Pewnie poza odcinkiem będę w to grała i grała. Także <laughs> fajnie, fajnie. Kupimy sobie tylko to odrodzenie i może coś z tego sklepu upgrade do, do upgrade'owania. I w sumie to chyba... O, już mamy. Ło! W sumie to dużo daje, dobra. Jednak się poprawiam. Um... Boże, czemu ja się tak zamknęłam, Boże! Ale to dziwnie brzmiało. E, szybszy automatyczny kliker. O Boże, za dużo kasy. To w sumie się opłaca i to. A to to ja nie wiem po co. Ale sobie kupimy. <laughs> Jestem bogata, także wiecie. Mm, to sobie... A, dobra. To to sobie kupimy jedno. W sumie jak jestem taka bogata, to mogę więcej kupować. Robimy opening na sam koniec. Często, okej. A mogę na przykład niezbyt często. Super. O, co jest grane? Ma epickiego! Ole, fajnie. Niezbyt często, okej. Często. Teraz powinien być epicki. Dobra, teraz powinien być epicki.
Teraz powinien być epicki. Teraz powinien <laughs> być epicki. Super. A teraz powinien być rzadki. Teraz powinien być częsty. Teraz powinien być epicki. Super. Teraz powinien być częsty. Teraz powinien być niezbyt częsty. No co jest grane, no? Boże, a nie można... O, można trzy! O, super. O! Ale fajnie, że można trzy, a nie to, że... Okej. Czekajcie, bo mój umysł nie za szybko to łapie. Dobra. Jest słabizna, ale... O, mam epickiego drugiego! Super. Okej. Okay. E, częsty, fajnie. Wszystkie częste, no co jest? Dobra, jeszcze jedno. Ale opening, powiem wam. Dobra, mamy już dwa epickie, no to może jeszcze trzeci, tak wiecie, już na dopełnienie czy coś. Okej. Ale fajnie, że to jest za dwadzieścia pięć, to jest strasznie mało. Dobra, ja już mam kliknięcie. Jak ja nie miałam... Aha, bo to było trzy razy, dobra. Już wiem. Dobra, robimy kolejny opening. Aż tyle, kiedy mi się zapcha cały <laughs> ekwipunek tych zwierzaków, to będę mogła wam oddać trochę. Okej, no ja chcę tych... Jezu, ile to kosztuje? Jakie... Aha, miejsca już nie mam. Fajnie, już mam wszystkie... <laughs> Super. No kurczę, kurczaczki, mogłabym komuś oddać, no. Ale wiecie co, trochę za dużo. <laughs> Także... Mm, może kupimy jeszcze te dwa na takie, wiecie, wypełnienie już, żeby było ideolo, magnifico. Okej, rzadkie. No, no to sobie teraz zmienimy. Gdzie to kurczę było? To było to? To było to, dobra. Zdejmij, wyposaż. Dobra, jestem teraz zawodowcem. Także... E, o Jezu. Dobra. <laughs> Mam sto miejsca na full, na full, także... Fajnie, bardzo fajnie. Totalnie mi to nie jest potrzebne. Czemu skurcz? O Boże! Oh my god. Przysięgam, że jak komuś to może, mogę wszystko oddać. Naprawdę. Mogę wszyściuteńko oddać. Oprócz tych epickich, bo ja też bym chciała. <laughs> Dobra, także jeżeli film wam się spodobał i mam skrzydła w zasadzie za, za mną yy, i wyglądam jak taki boss totalny, także jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pa, pa!